A co by było, gdyby wszystko, w co do tej pory wierzyłeś, nawet też mogę to do mnie mówić, Marcinie, co do tej pory wierzyłeś, było nieprawdą albo naszą opinią, czy jakimś programem, który nas ktoś tutaj wtłoczył i tak uważamy, że jest. W zeszłym roku zrobiłem eksperyment. Wróć, to było w tym roku. W tym roku zrobiłem eksperyment, dwa tysiące dwudziesty, na początku, luty, który sprawił, że na maksa poszerzyłem moją strefę komfortu, wpływu i w ogóle postrzegania tego, co jestem w stanie osiągnąć. I było to kąpanie się w lodowatych strumieniach przez cały tydzień w lutym. A szczytem tego było wejście tuż pod samą Śnieżkę w lutym, w samym stroju sportowym, w mrozie, który był ekstremalny. Jak to jest w ogóle możliwe, że takie coś można było osiągnąć? Wszystko zaczęło się od tego, że książka Co nas nie zabije sprowokowała mnie do tego, żeby poszukać możliwości mojego ciała, czyli ekspozycji na zimno i zobaczyć, czy ja jestem w stanie to osiągnąć. I czytałem tę książkę w grudniu, a w lutym łaziłem po tych zimnych strumieniach i wlazłem w tych gaciach na Śnieżkę w środku zimy. Było ekstremalnie zimno. Ale mi nie było zimno. Czemu o tej książce mówię? Nie o tej, żeby o niej mówić, tylko chcę wam powiedzieć o kolejnym etapie doświadczania rzeczy, które są tak odjechane, tak dziwne, tak ekstremalne wydawałoby się, ale po ich zgłębieniu stają się jaśniejsze, bo dotyczą takiej naszej pierwotnej natury, czyli sięgają początków w ogóle powstania człowieka. Wiem, że to brzmi mega dziwnie, ale zostańcie ze mną, już wam tłumaczę. Scott Carney, o, by the way, robiłem z nim też wywiad, który możecie zobaczyć poniżej, tutaj będzie fragmencik jego pokazany przebitek i napisał kolejną książkę. I miałem ogromną przyjemność napisania recenzji tej książki. Książka Klin, Scott Carney. Nowość, ta książka ma niecałe dwa tygodnie. Świeżuteńka, nowiuteńka, pachnąca nowością. I napisałem na tej książce z tyłu recenzję, którą wam przeczytam i wam rozwinę znacznie głębiej, co ja rozumiem przez klin dzięki tej książce i zaufajcie mi, to będzie ekstremalne i zostańcie, zaufajcie mi, zosta-, zostańcie ze mną. W książce Klin Scott Carney pogłębia doświadczenia opisane w bestsellerze Co nas nie zabije. To jest ta książka. Tytułowy Klin to przestrzeń pomiędzy bodźcem a reakcją ciała i umysłu. Jest tym, co może zainicjować w nas głębokie zmiany. Eksplorując przestrzeń pomiędzy znanym a nieznanym, autor na własnej skórze doświadcza tego, co tajemnicze, pociągające i niezwykłe.
To nie jest książka dla każdego. Wymaga dystansu i otwartości. Polecam ją wszystkim, których interesuje poznanie tego, co znajduje się na krańcu króliczej nory. Marcin Osman, autor książki Sprzedawaj Więcej. Więc na książce Klin z tyłu o tutaj taką opinię moją możecie znaleźć. Teraz wam powiem, czym ten klin jest, ale przez moje własne doświadczenia, bo czytając ją po raz kolejny, widzę jeszcze więcej. I to wideo naprawdę może mocno, jak mówi młodzież, zaorać i zmienić wasze patrzenie na życie. Jak to się stało, że ktoś, kto w ogóle nie miał pojęcia o morsowaniu, o mrozie i zawsze łaził w ciepłej kurtce i się przeziębiał, miał gorączkę i gluty zimą, zdecydował się na takie coś i mu to wyszło. Czyli jak to się stało, że nie zamarzłem, że nie trzepało mną, że nie musiałem po takim wyjściu ekstremalnym dochodzić do siebie później, wiecie, w kocu z herbatą, tylko ubrałem się w ciuchy, szedłem na dół o własnych siłach. Moment, gdzie masz akcja, reakcja, czyli jest zimno, ekstremalne zimno, minus piętnaście stopni i wiatr, organizm reaguje, umrzesz, umrzesz, o Marcin Osman, umrzesz. Klin to jest coś pomiędzy akcją i reakcją. To brzmi mega creepy, ja wiem, ale gdybym sam tego nie doświadczył, to byłbym... Tego wideo by nie było. Czyli jeszcze raz pokażmy tutaj. Śnieżka, wideo, gacie, mróz. Co się wydarzyło? Że można przygotować się na sytuację, jak ekspozycja na ekstremalne zimno i ta głowa, ta tutaj, ta czechunia, jest w stanie tak posterować całym ciałem, żeby organizm wewnętrznie wykształcił mechanizmy, czy odpalił mechanizmy pierwotne, które powodują, że no kurde, nie zamarzniesz. I teraz bez tego klina w tym przypadku, czyli zauważenia akcja, reakcja, co ja tu mogę zrobić. W tym przypadku były to techniki oddechowe, skupienie się na tej misji i ludzie, którzy do tego, którzy do tego mnie przygotowali, nie przez lata, przez cztery dni, sprawia, że tak wbijam się klinem między akcję i reakcję i to ja decyduję o tym, jak moje ciało będzie reagowało na ten mróz. Innymi słowy, sprawiam, że nie zamarzam, nie trzęsę się, nie trzepię mną. Wchodzę na górę, wchodzimy do schroniska, ubieram się w suche ciuchy, pełne już umundurowanie i o własnych siłach schodzę na dół. Wspinaczka w górę trzy godziny, w dół pewnie z półtorej do dwóch i czuję się w porządku. Nie muszę żadnego później okresu dochodzenia się do siebie, do siebie yy, mieć. Ja tego doświadczyłem I cały czas próbuję to zrozumieć. Od tego lutego dwa tysiące dwudziestego cały czas. I na nowo odkrywam te ciekawe, dziwne mechanizmy. Dziwnym zbiegiem okoliczności w ogóle w tym roku nie chorowałem. Nie miałem alergii, ja zawsze czerwiec to było jakieś ekstremalne dla mnie. Gluty, głowa, nos, uszy, wszystko. A w tym roku tego nie było, bo ta ekspozycja na zimno, czyli wystawianie się na bodźce, które powodują bezpieczne, bezpieczne zderzanie się z trudnościami, odpala mechanizmy, które kiedyś pomagały naszym przodkom przeżyć. No, tak, to jest niesamowite. Dalej. Autor tutaj opisuje jeden case, gdzie um, jego znajomy profesor ze Stanfordu, który pracuje z fobiami rekinimi, czyli pracuje nad strachem przed rekinami, co zrobić, żeby z tym strachem się oswajać. Miał sytuację, gdzie był w klatce, tam pod wodą latały wokół rekiny półtorej tonowe, coś mu się przycięło z tlenem i miał niecałą minutę, żeby wymyślić rozwiązanie, co zrobić. Mógł albo otworzyć klatkę, by go zeżarły rekiny, mógł być w klatce, to by umarł z braku tlenu. Sięgał po tlen awaryjny i też mu się nie udało go w żaden sposób e, zrobić, uratować. I musiał odnaleźć w sobie znowu klin, taki punkt zaczepienia, który sprawił, że nie wpadł w panikę i trzeźwo myślał, co on jeszcze może zrobić. Nie będę wam tej historii spoilerował, bo tego jest ta książka, żebyście sobie sami ją e, zobaczyli, ale klinem w jego przypadku, momentem zaczepienia się, było zdjęcie jego psa, zdjęcie twarzy psa, którą zobaczył w głowie i chęć zobaczenia go ponownie. I tym klinem wbił się między akcję a reakcję, czyli reakcją na zagrożenie życia nie będzie panika, tylko będzie trzeźwe myślenie, co ja muszę zrobić, aby sobie z tym poradzić. To jest drugi przykład kolejnej wersji klina, przykładu klina z tej książki, który nie jest moim przykładem, żeby wam pokazać różnorodność tych case'ów. Gdy występuję na scenach, a na moich wykładach było czasami ponad półtorej tysiąca osób, albo gdy robię wykład w internecie, gdzie jest siedemset, osiemset, największa konferencja online'owa, online'owa moja ściągnęła blisko trzy tysiące osób, że widzisz licznik, cyferkę, na której jest napisane trzy tysiące osób. To jest moment, w którym nie paraliżuje mnie strach, tylko mam mobilizację i gotowość. Czyli ten moment, ta adrenalina uruchomiona tym procesem powoduje, że nie mam paniki. Nie poci mi się twarz, nie trzęsie mi się głos. Jest akcja, klaps, lecimy. I ja się wbijam tym klinem między stres a bycie dowódcą projektu. Czyli gdy jestem na scenie, to muszę i mówić do tłumu, patrzeć na czas, patrzeć na energię uczestników mojego wystąpienia, patrzeć na jeszcze jakieś kwestie techniczne. Pamiętać, że tam z boku jest operator, który nagrywa to wideo. Pamiętaj, że z drugiej strony jest fotograf, który robi wideo, robi fotki, żeby mieć dalej materiał marketingowy i tak dalej. Że jest tak wiele elementów, które paraliżują ludzi, a u mnie tym punktem zaczepienia, tym klinem jest to, że Marcin, zrobiłeś to wielokrotnie wcześniej. I tej myśli się czepiam. I mam kolegów, koleżanki, które nie mają takiej swobody na scenie, bo każdy występ powoduje u nich mega stres. Bo oni mają tego własnego, zidentyfikowanego klina, którego się oni uczepiają, żeby wejść pomiędzy akcję i reakcję. Żeby nie panikować, tylko zrobić występ. To jest moment, w którym chirurg przez swoją profesjonalność jest w stanie odciąć w ogóle emocje od działania. Że jego emocje nie trzęsą jego rękoma, tylko zajmuje się, na, zajmuje się konkretnie tym zabiegiem, który trzeba wykona- wykonać. Klin pozwala odnaleźć spokój i robić rzeczy, które trzeba robić. Poznałem lat temu piętnaście, może trochę więcej, termin inteligencji emocjonalnej, czyli co zrobić, żeby emocje nie brały góry i żeby później nie było konsekwencji wynikających z tego, że zbyt porywczo coś zrobiłem. Że przykład jakiś trywialny, że nie dałem komuś w mordę, gdy ktoś powiedział, że jestem głupek. Albo potrafiłem znaleźć, zauważyć ten moment. Hej, uwaga, jest ten klin pomiędzy akcją a reakcją. Żeby zatrzymać się i zdecydować świadomie, czy na pewno chcę wpaść w panikę, czy na pewno panika będzie odpowiednim, e, odpowiednią reakcją. Dodatkowo to jest, to jest, książka jest tak bogata w różne przykłady, metafory i badania naukowe, że ja ją będę czytał wielokrotnie jeszcze nie raz. Case ze świata zwierząt, że na sawannie, gdy jest lew i antylopa, gdy oni się widzą, u nich odpala się identyczny koktajl hormonalny. To znaczy i tu jest wystrzał adrenaliny, i tu jest wystrzał adrenaliny. Tylko że u lwa nie ma strachu, u antylopy pojawia się strach. Nie czepiajcie się niedokładności tej metafory, ale chodzi mi o pokazanie wam, że, że różne postacie, które mają taki sam zestaw zastrzyku adrenaliny, czy innych hormonów, czy substancji, które się wydzielają w momencie stresu, mobilizacji, mają różny sposób reagowania na to. U jednych stres wywołuje panikę i przerażenie, a u nich stres odpowiednio skatalizowany jest tym klinem, który pozwala oddzielić akcję od reakcji, jeśli ona nie jest właściwa, czyli jeśli pójście za reakcją nie generuje tych efektów, o które nam chodzi. Czy kwestie bezpieczeństwa, kwestie skupienia się na projekcie, kwestie relacji między ludźmi.
trzynaście minut, cztery przykłady. Wy tę książkę musicie mieć. Jest bardzo nieoczywista, jest mega odjechana, nie jest dla każdego na pewno tę książkę, ta książka i yy, będzie mi na maksa miło i będę wam super wdzięczny, jeżeli podejmiecie decyzję, że tę książkę kupicie u nas w O S M Power. Będzie link poniżej pod tym wideo. Wiem, że część z was, mimo tego, iż dobrnęła do tej piętnastej minuty wideo i tak uzna, że kupi sobie tę książkę gdzieś na Allegro jako przecenę w taniej książce, ale do, proszę was o jedną rzecz, o docenienie tego, że doprowadziłem was do tej książki i być może ta książka będzie początkiem ekstremalnie odjechanej przygody poznawania siebie samego i pójścia jeszcze głębiej w tą wiedzę, bo ja jestem zafascynowany i mam ciary na plecach, jak myślę o tym, gdzie mogę być, eksperymentując w sposób bezpieczny, uwaga, bezpieczny, różnymi rzeczami, których tutaj mówi Scott i też wiem na sto procent, że nie wdrożę stu procent jego rekomendacji, bo na wiele nie jestem gotowy. Pakiet idealny, książka Klin, książka Co nas nie zabije. Do tego pakietu dołączę za chwilkę również książka Wima Hofa, metoda Wima Hofa, The Wim Hof Method, to w ogóle będzie turbosztos i te książki będziemy w pakiecie również sprzedawać. Podsumowując, co jest twoim klinem? Czym oddzielisz akcję od reakcji? Za pomocą jakiego narzędzia? No, to jest narzędzie, to podpowiedź. Osiągniesz rzeczy, których wcześniej nie byłeś w stanie sobie w ogóle wyobrazić. Polecam. Marcin Osman, fan Klina i Scotta Carney'ego. Poniżej link do wywiadu ze Scottem Carney. Taki na, na żywo. Fajny, mięsny, konkretny. Polecam. Będzie link poniżej.